Siema, w tym krótkim filmiku chciałbym Wam zaprezentować oficjalne etui do Nintendo Switch O L E D, które miało premierę, e, tak samo jak Nintendo Switch O L E D ósmego października dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. I etui to zakupiłem w sklepie Media Expert w cenie osiemdziesiąt dziewięć złotych. Czysto drogo czy tanio, powiemy o tym za chwilę. E, A teraz możemy zobaczyć, co tutaj jest w środku. Informacje na pudełku, oczywiście brak języka polskiego. Informacja o zawartości. Jedno etui, jedna folia na ekran Switcha starego, czyli V dwa i V jeden oraz jedna folia na ekran Switcha O L E D-a. Tu ciekawostka, wyprodukowano w Nintendo Japonia Kyoto, importer y, Nintendo of Europe Frankfurt, Niemcy. Także jest to oficjalny produkt wyprodukowany w Japonii przez Nintendo. Zajrzyjmy zatem do pudełka. Więcej nic tam nie ma. Co my tu mamy? Jest to jedna z folii na ekran. To jest ta na O L E D-a, bo nie ma wycięć. Również druga folia. Wydaje się, że to jest ta na drugiego, na starszy model Switcha. Jest tu również instrukcja montażu. Pokazuję na filmie całe to etui, ponieważ we wszystkich sklepach, w których można je kupić, informacje o nim są bardzo zdawkowane i niewiele się tak naprawdę można domyśl-, dowiedzieć. I prawdę mówiąc, kupowałem to trochę w ciemno, bo do końca w ogłos-, znaczy w, na stronach sklepów nie bardzo było opisane wszystko odnośnie zawartości tego. Tu mamy tylko instrukcję montażu folii na ekran w różnych językach, oczywiście nie ma języka polskiego. Dobra, ale zobaczmy to, co najbardziej nas interesuje, czyli etui. Czarno-białe, stylistycznie pasuje idealnie do O L E D-a. Biały suwak, a góra i spód wykończone na czarno.
Nie jest to. Myślałem, że to będzie twarde etui, a nie jest twarde. Jest dość miękkie. Nie jest to jakiś hard case czy coś takiego. Dobra, otwórzmy je może. Hmm. Na zakrętach ciężko się otwiera. I co my tu mamy? Nic tu nie mamy. Jest to zwykły czarny piórniczek. Yy, tak jak mówię, nie jest, nie jest to twarde, więc nie chroni aż tak mocno. Tutaj z kolei jest taka rozkładana podstawka, dzięki której możecie sobie postawić waszego Switcha, przynajmniej teoretycznie. Hmm. Przynajmniej teoretycznie. Jakoś tak. Trochę bym się bał, szczerze mówiąc, postawić go w ten sposób, żeby się nie przewrócił. To już wolę użyć tej OLEDowej podstawki. No ale w przypadku Switcha V dwa, no to rzeczywiście to, gdyby to jeszcze jakoś działało sprawnie, to by można to, ale to się składa samo, także bez szału ogólnie, chyba że w ten sposób. Może jakby właśnie zdjął Joy-Cony, to wtedy dałoby się lepiej postawić konsolę, a sama w sobie będzie leżeć w tym, w ten oto sposób. <clears throat> Jak to teraz zamknąć? W ten sposób. Czyli tutaj jest miękka tkanina, która przylega nam do ekranu. Tutaj jest kieszonka, gdzie można włożyć jakiś kabel, nie kabel, jakieś drobne rzeczy. I tutaj są jeszcze pięć małych kieszonek, w które można włożyć gry. I zamykamy. I tak oto konsolka prezentuje się w środku. Myślałem, że to będzie sztywne. Nie było niestety opisu w ogłoszeniu, znaczy w ofercie na stronie sklepu, więc kupowałem trochę w ciemno. Tak to się prezentuje. I tak jak mówię, jest tam kieszonka, gdzie możecie włożyć grę. Zaraz zobaczymy.
O, tutaj zwykła gumeczka, zwykły ściągacz. Możecie włożyć tutaj do pięciu kartridży na Switcha. Więc tak się prezentuje oficjalny, oficjalne etui do Nintendo Switch O L E D w kolorze białym. Proszę bardzo. osiemdziesiąt dziewięć złotych dałem. Czy to drogo, czy to tanio? Według cen dzisiejszych to bardzo tanio. O, dosłownie ostatniego dnia załapałem się. Kupiłem za osiemdziesiąt dziewięć złotych. Następnego dnia cena wzrosła do stu pięćdziesięciu, czyli to załapałem się poniekąd jakby na promocję. Teraz kosztuje sto pięćdziesiąt. Czy jest warte osiemdziesiąt dziewięć złotych? Albo sto pięćdziesiąt tym bardziej. Musicie sobie sami na to odpowiedzieć. Moim zdaniem nie. Jakoś to się tak wygina. Po pierwsze powinno być sztywne. Po drugie zdecydowanie tańsze, bo to tylko piórniczek taki. Więc jeżeli o mnie chodzi, to chciałem po prostu mieć kolorystycznie dopasowany futerał do konsolki. Jak również pudełko jest stylistycznie bardzo dopasowane do pudełka od Switcha OLEDa. Dlatego zdecydowałem się na ten trochę większy wydatek. Ale normalnie to kupiłbym jakiś, jakiś nielicencjonowany, nieoryginalny futerał za jakieś pięćdziesiąt złotych lub nawet taniej i na pewno nie byłby on gorszy jakościowo od tego. Tyle, że nie miałby oficjalnego loga Nintendo. Więc jest to kwestia dyskusyjna, czy opłaca się go kupić, czy nie. Z punktu widzenia ekonomicznego na pewno nie. Można na pewno kupić taniej, nieoryginalny, ale lepszy i ze sztywną obudową futerał. Także ten plusy, fajny kolor, stylistyka pasująca do Switcha OLEDa, minusy, brak tutaj usztywnienia w całej tej obudowie etui oraz oczywiście cena, która jest zdecydowanie za wysoka, zwłaszcza teraz. To wszystko. Dziękuję za uwagę i cześć.